Wózki spacerowe angielskiej firmy Silver Cross, model Wing i Jet. Przypominamy o subskrybowaniu kanału i zostawieniu lajka pod filmem, jeśli podoba Ci się taka forma pokazania wózka. Pierwsza spacerówka to model Wing. U nas w bardzo charakterystycznej tkaninie z wzorem flagi angielskiej. Oczywiście model ten występuje również w innych kolorach. Oko przykuwają detale i bardzo dobrej jakości wykonanie i materiały. Jet jest ultralekki, waży zaledwie sześć kilogramów. Będzie to idealny wybór do miasta i na wszelkiego rodzaju wyjazdy. Wózek prowadzi się bardzo lekko i zwinnie. W takich małych spacerówkach raczej nie możemy liczyć na amortyzację, ale podbijanie na krawężniki nawet z obciążeniem jest wygodne. Hamulec na osi z tyłu chodzi sprawnie i jest wygodny w obsłudze. Obrotowe koła przednie mają blokadę do jazdy na wprost. Niewątpliwy atut tej spacerówki to duża budka, która ma jeszcze dodatkowy panel do rozłożenia. Z boku wywietrzniki z moskitierą, a z tyłu okienko do podglądu z folią. Regulacja oparcia do pozycji całkiem leżącej, przez co spacerówka przeznaczona jest również dla dzieci od urodzenia do piętnastu kilogramów. Barierka niestety nie jest uchylana, ale można ją zdjąć całkowicie. Regulowany podnóżek. Siedzisko jest duże i wygodne z wysokim oparciem. Pięciopunktowe pasy bezpieczeństwa z osłonkami na szelkach. Duży jak na taką małą spacerówkę koszyk na zakupy. Na wyposażeniu znajduje się folia przeciwdeszczowa. Wygodny system składania, nawet jedną ręką. Wózek będzie niewielkich rozmiarów po złożeniu. Drugi model to spacerówka Jet, którą możemy zabrać do samolotu jako bagaż podręczny. Charakterystyczne detale Silver Cross oczywiście i w tym modelu musiały się pojawić. Model Jet to pełnowymiarowy wózek spacerowy, ale zaskakuje swoim rozmiarem po złożeniu i wagą pięć przecinek dziewięć kilograma. Zwinna, szybka i superlekka to jej główne cechy. Hamulec stopu i zwolnienia umieszczony przy kołach z tyłu i oznaczony kolorami. Koszyk na zakupy nieco mniejszy niż w modelu Wing. Budka jest duża z daszkiem z przodu i okienkiem w górnej części.
Dzięki rozkładanemu na płasko oparciu z wózka Jet mogą korzystać nawet noworodki. Z tyłu oparcia wywietrznik z moskitierą. Barierka uchylana i wypinana. Pięciopunktowe pasy bezpieczeństwa z osłonkami na ramionach i pasie krokowym. Siedzisko jest miękkie i duże. Podnóżek możemy podnieść do góry. Złożenie odbywa się przez przyciski w rączce. Wózek składa się na wysokość i szerokość. Jest bardzo wygodny w przenoszeniu. W zestawie jest elastyczna torba na spacerówkę. Po założeniu pokrowca uzyskamy poręczną walizkę, którą można ciągnąć na kółeczkach. Oba wózki to propozycje na wyjazdy wakacyjne i miejskie spacery, więc oceniane są innymi kryteriami niż normalne spacerówki. Plusy: małe, lekkie, model Jet można zabrać do samolotu. Minusy: Jet nie ma dodatkowego rozłożenia butów. Zapraszamy również na naszą stronę w w w kropka babyexpert kropka p l, Instagram i Facebook.